Zapraszam na kolejny odcinek Wieści Powiatu Kętrzyńskiego. Opowiemy w nim o tym, jakie prezenty otrzymały dzieci m.in. z rodzin zastępczych, kto obdarował kętrzyński szpital oraz o nowym wydawnictwie autorstwa Tadeusza Korowaja. Czy w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie otworzono sklep ze sprzętem RTV? Takie pytanie można by było zadać, wchodząc do jednego z pomieszczeń tej placówki. Dokładnie 14 września starosta kętrzyński Michał Kochanowski oraz wicestarosta Andrzej Lewandowski przekazali dzieciom przebywającym w rodzinach zastępczych i placówkach opiekuńczo-wychowawczych z terenu powiatu kętrzyńskiego najnowocześniejszy sprzęt komputerowy.
115 dzieci otrzyma sprzęt, który tutaj widzieliśmy. Są to dzieciaki, które są umieszczone w pieczy zastępczej rodzinnej, czyli w rodzinach zastępczych i rodzinnych domach dziecka oraz placówkach opiekuńczo-wychowawczych, czyli w domu dziecka w Kętrzynie i w domu dziecka w Reszlu. Co takiego otrzymają? Otrzymają 99 laptopów, 16 tabletów i 193 dokładnie sztuki innego sprzętu multimedialnego. W tym są telewizory, rzutniki, tablice multimedialne, słuchawki, kserokopiarki, drukarki, skanery.
Zakup takiej ilości multimediów był możliwy dzięki środkom finansowym, jakie powiat kętrzyński pozyskał z projektu Wsparcie dzieci umieszczonych w pieczy zastępczej w okresie pandemii COVID-19 w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata 2014-2020.
Wartość tego projektu to ponad 600 tysięcy złotych. Są w tym środki zarówno krajowe, jak i środki z Unii Europejskiej. Z początkiem września, czyli z początkiem roku szkolnego, finalizujemy ten program dotyczący wsparcia wychowanków w pieczy zastępczej, tej instytucjonalnej i rodzinnej, wyposażenia w nowoczesny sprzęt multimedialny, komputerowy, edukacyjny, który będzie służył na co dzień w realizacji również zajęć edukacyjnych, ale też pogłębianiu swoich pasji, zainteresowań, rozrywki. Bardzo się cieszę, że Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, właśnie pracownicy, pani dyrektor stanęli na wysokości zadania, udało się pozyskać te środki, a dzisiaj zarówno rodziny, domy dziecka, jak i rodziny zastępcze mogą cieszyć się już z takiego nowoczesnego, bardzo dobrego wyposażenia multimedialnego.
I się cieszą, bo sprzęt będzie służył do nauki, a w wolnej chwili i do odrobiny rozrywki.
Uważam, że to jest bardzo ważne, tak? To jest bardzo duża pomoc. No co tu powiedzieć?
No wiadomo, tak, to wszystko kosztuje i jak nie musimy wydać pieniążków, a dzieci będą doposażone, to będą mogły się lepiej uczyć.
Bardzo duża pomoc. Raczej byśmy sobie nie mogli pozwolić na taki zakup takiego sprzętu, takiego nowoczesnego.
Będę mógł się przynajmniej uczyć i gdyby były jakieś zdalne lekcje, to bym mógł też uczyć się dobrze.
25. sesja Rady Powiatu, która odbyła się we wrześniu, poruszyła wiele ważnych tematów.
Najważniejszym tematem podczas ostatniej sesji Rady Powiatu w Kętrzynie była jednogłośna zgoda wszystkich radnych na zmiany w budżecie, które powodują, że Fundusz Inwestycji Lokalnych, czyli kwota ponad 5 milionów złotych, będzie całkowicie dedykowana na remont i modernizację bloku operacyjnego w Szpitalu Powiatowym w Kętrzynie. Wielokrotnie już o tym mówiliśmy. Inwestycja, która od lat tak naprawdę czeka na realizację. Dzisiaj mamy możliwości, środki finansowe, aby to szczęśliwie sfinalizować. Dodatkowo poinformowałem radnych Rady Powiatu w Kętrzynie o szczęśliwym zakończeniu negocjacji związanych ze sprzedażą budynków po byłym ośrodku szkolno-wychowawczym w Kętrzynie, czyli to są te słynne bajany przy ulicy Sikorskiego. Prywatny właściciel ma na to pomysł, koncepcję. Mam nadzieję, że ten obszar miasta w niedługim czasie zmieni zupełnie swoje oblicze.
W siedzibie Centrum Biblioteczno-Kulturalnego Powiatu Kętrzyńskiego odbyła się prezentacja albumu autorstwa Tadeusza Korowaja pod tytułem Dziedzictwo kulturowe powiatu kętrzyńskiego – Dwory i pałace. To już druga część serii. Pierwsza przedstawiała zabytkowe obiekty sakralne, wydana 3 lata temu. Uroczystą prezentację najnowszego albumu o dworach i pałacach otworzył Michał Kochanowski.
Bardzo ciekawy materiał, kwerenda materiałów źródłowych w ciekawej artystycznej formie pokazane zdjęcia zarówno tych dworów, które jeszcze istnieją na naszym terenie, jak i tych, których już nie ma. Bardzo dogłębne i opisy historii tych obiektów, sprzedane w bardzo ładnej, atrakcyjnej, wizualnej formie. Myślę, że ten materiał, ten album będzie dodatkowym ubogaceniem naszego terenu i autor, pan Tadeusz Korowaj, postarał się, aby było to bardzo czytelne, bardzo dostępne i myślę, że mieszkańcy, którzy będą mieli okazję zapoznać się z tym albumem, na pewno nie będą tego żałować. Szeroko rozumiane dziedzictwo kulturowe, ale i historyczne jest też pewnym elementem budowania takiej tożsamości i świadomości lokalnej. My czasami zajmujemy się bardzo wielkimi wydarzeniami z historii naszej ojczyzny, z historii Europy, świata, natomiast niestety zapominamy o takich zjawiskach lokalnych, a mam nadzieję, że właśnie w takiej ciekawej formie przedstawienie dorobku pewnego architektonicznego, w tym przypadku ziemi kętrzyńskiej, powiatu kętrzyńskiego, mówiąc ogólniej, buduje też również takie poczucie lokalnej świadomości, lokalnej tożsamości.
Dalszą część spotkania poprowadził Jerzy Kalicki, uznany w kraju konserwator zabytków, który wrócił do Kętrzyna po 55 latach. Uczestnicy spotkania mogli zobaczyć już gotowe dzieło w pięknej okładce przedstawiającej pałac w Jegławkach. Jednak, aby ono powstało, autor albumu musiał wykonać bardzo mozolną pracę.
Szukałem, bo chciałem obliczyć. Liczyłem dosłownie na mapach sztabowych te majątki, bo one są zaznaczone niemieckim określeniem Gut, czyli majątek ziemski. No ale nie mogłem się doliczyć, tym bardziej, że granice powiatu przebiegały inaczej. I w końcu zacząłem kartkować, robić kwerendę w archiwach. Wziąłem do ręki książkę Licharewej, pierwszą polską monografię, w języku polskim monografię naszego powiatu. I ona tam napisała, że przed 1939 roku było 150 majątków ziemskich powyżej 100 hektarów. Więc jeśli takie majątki były, no to postawiłem jako prawie pewnik, że musiał być jakaś dom rezydencjonalny, jakiś okazały budynek. No i to był strzał w dziesiątkę. Informacja, jakie dostałem od moich przyjaciół z Niemiec, a głównie z archiwum Kreisgemeinschaft Rastenburg, z Wesel, że oni dysponują dokumentacją zdjęciową ponad 90 obiektów.
W albumie znalazło się 88 obiektów, z czego 43 przetrwały w różnym stanie do naszych czasów. Oprócz zdjęć archiwalnych i współczesnych, każdy zabytek jest opisany. Aby zdobyć historię poszczególnych obiektów, Tadeusz Korowaj szukał aż na Sycylii.
Północna część dzisiejszego powiatu kętrzyńskiego, od tego zacznę, należała przed wojną do powiatu gierdawskiego. O ile nie mam problemów z dostępem do źródeł, bo wszystko mi udostępniono z Wesel, z tego związku byłych mieszkańców Kreis Rastenburg. Nie mam problemu, cokolwiek proszę, wszystko dostaję. Natomiast nie mogłem dotrzeć do szefostwa Kreisgemeinschaft Gerdauen, czyli Związku Byłych Mieszkańców Powiatu Gierdawskiego. Miałem też problemy z powiatem mrągowskim, bo przecież Nakomiady, Bałowo, Godzikowo należały wtedy przed wojną do powiatu mrągowskiego, no i do powiatu reszelskiego. Ale właśnie dzięki pomocy, bo oni między sobą się znają, więc dostałem adresy mailowe. W przypadku Gierdawy, bo to największe tam ten teren, to jest cała południowa część dawnego powiatu, tam jest najwięcej dworów, który napisał dwutomowe dzieło o dworach i pałacach powiatu gierdawskiego. Niestety na terenie Niemiec jego nie ma, szukano go, w końcu odnalazł się na Sycylii, mieszka w Palermo. Jakoś okrężnymi drogami dotarłem do niego i on właśnie udostępnił mi te materiały. Kopalnia wiedzy, naprawdę rewelacja. Więc te dwie monografie powiatu gierdawskiego i rastenburskiego pozwoliły mi napisać historię miejscowości, rodu, kolejnych właścicieli budowy i tam, gdzie zachowane są informacje, w miarę dokładnie, precyzyjnie określić rok budowy poszczególnych obiektów.
Autor publikacji już zapowiada wydanie trzeciej części serii, nad którą już rozpoczął pracę, traktującą tym razem o nekropoliach. Ma ona się ukazać w listopadzie 2021 roku. Jednak poszukiwania materiałów do albumu o dworach i pałacach podsunęły kolejne pomysły na czwarte już wydawnictwo. Tadeusz Korowaj chciałby zająć się tematem zabytków techniki. Kętrzyński szpital wzbogacił się o nową karetkę. Samochód ufundowało miasto Kętrzyn. Oficjalne przekazanie ambulansu odbyło się na terenie szpitala powiatowego w Kętrzynie 10 września.
Ja dziękuję przede wszystkim władzom miasta Kętrzyn, burmistrzowi, Radzie Miejskiej za taki kolejny wymierny wymiar naszej współpracy. To dowód na to, że miasto Kętrzyn interesuje się szpitalem powiatowym. To jest nowoczesny sprzęt, który będzie służył na pewno kadrze korzystającej z tego ambulansu, jak i mieszkańcom. Życie i zdrowie mieszkańców powiatu kętrzyńskiego jest bezcenne. Natomiast aby w pełni efektywnie pracować, wykorzystać możliwości świetnej kadry ratowników medycznych, oni muszą dysponować dobrej jakości, niezawodnym sprzętem i właśnie takim jest oto ten ambulans. Chciałbym, aby był używany na rzecz poprawy jakości standardów bezpieczeństwa zdrowotnego mieszkańców powiatu kętrzyńskiego.
Nowa karetka to Volkswagen wyposażony w nowoczesny sprzęt medyczny. Jak podkreśla dyrektor kętrzyńskiego szpitala, prezent od samorządu miasta był niezwykle potrzebny.
To niezwykle istotne uzupełnienie naszego taboru transportowego. To jest nowoczesna, kompletnie wyposażona karetka transportowa. Dwie, którymi do tej pory dysponujemy, to są samochody nadające się praktycznie do kasacji. Są to naprawdę bardzo zużyte auta i tylko dzięki wysiłkowi mechaników kętrzyńskich jeszcze funkcjonowały. Także teraz będziemy mieli już piąte praktycznie nowe, nowocześnie wyposażone auto, za co jestem bardzo wdzięczny panu burmistrzowi Niedziółce oraz całej Radzie Miasta Kętrzyn.
Uczestnicy uroczystości zgodnie podkreślali, jak ważna jest współpraca między samorządami na rzecz szpitala, który przecież dba o zdrowie i życie mieszkańców miasta i powiatu.
Współpraca jest bardzo bliska i konkretna, bo są kolejne inwestycje. Dzisiaj jest ambulans, a za chwilę czeka na szpital poważne przedsięwzięcie w postaci inwestycji w blok operacyjny, który musi być tu zbudowany, no i później i na pewno dalsze. Ja ciągle uważam, że jeśli chodzi o poważniejsze inwestycje, szpital musi dostać środki z zewnątrz, czy to są środki z powiatu, czy z miasta, to jest inna sprawa. I jeśli ich trochę brakuje, jeśli chodzi o środki zewnętrzne typu Jakieś programy w Unii Europejskiej, to samorządy muszą się dołożyć.
Czy miasto dołoży się także na planowany blok operacyjny? Jak zaznaczył burmistrz Kętrzyna, na pewno pomoc dla szpitala nie zakończyła się na zakupie karetki. O kraju rodzinnym, tam gdzie Niemen płynie, gdzie wiosenne sady kwitną. O tym śpiewał węgorzewski reprezentacyjny chór oddziału Warmińsko-Mazurskiego Stowarzyszenia Wspólnota Polska Ojczyzna. Z okazji 75. rocznicy rozpoczęcia ewakuacji Polaków z Polski Kresowej, przy rzewnych pieśniach pełnych tęsknoty odbyło się spotkanie pokoleń. Jego tematem przewodnim były losy Polaków na Kresach.
Drogi chórze, wzruszający jest ten repertuar, pełen takiej tęsknoty. Kiedy chór wspominał o Niemnie, to człowiek wyobraża sobie powstańcze groby z powieści. Kiedy śpiewacie o krainach, to widzimy szlacheckie dwory, sielskie krajobrazy i ogromną tęsknotę. Z Kresami jest trochę tak jak z nieszczęśliwą miłością. Wiemy, że już ta kobieta lub ten mężczyzna jest kimś innym. Wiemy, że najprawdopodobniej już nigdy nie będzie z nami. Natomiast nadal bardzo ją kochamy. Tak samo kochamy Kresy. Tak samo mówię to jako osoba, która rodzinnie jest związana i też moja rodzina pochodzi z Wileńszczyzny, z Grodna, czyli z tych terenów tak bliskich Brasławianom. Brasław to też szczególne miejsce i szczególna kraina. Piękna, pełna jezior, pięknych rzek. Nawet w wieku XVIII, 1793 roku miało powstać województwo brasławskie, natomiast insurekcja kościuszkowska przerwała te zabiegi administracyjne. I w tym roku obchodzimy 75. rocznicę zakończenia najbardziej krwawego konfliktu zbrojnego w dziejach świata, II wojny światowej. Oprócz Mordów, terroru, zniszczeń. Druga wojna światowa jest również symbolem przesiedleń. Symbolem wypędzeń, wyrwania z korzeniami z własnej ziemi, z własnych domów, z własnych chat. Nasz teren, województwo jeszcze dawno olsztyńskie, po sąsiedzku gdańskie, było tą ziemią, która przyjęła właśnie tych repatriantów.
Spotkanie, które odbyło się 17 września w Kinie Gwiazda, zostało zorganizowane przez miasto Kętrzyn, powiat kętrzyński oraz Stowarzyszenie Brasławian Oddział w Kętrzynie, które w tym roku obchodzi jubileusz 25-lecia.
Ja jestem kresowianinem. Urodziłem się przed wojną. Tu na zdjęciu był mój ojciec, obrońca Lwowa, wieziony na Syberię. Szczęśliwie uciekł. Ja pamiętam te wszystkie lata. Te lata, szczególnie po 45 roku. Pamiętam to wszystko, cośmy przeżywali. Dlatego wdzięczni i dziękujemy, panie starosto, panie burmistrzu, że przyjęliście organizację dzisiejszego spotkania. Przepraszam za osobistą opinię. W Polsce się pamięta szczególnie tych, co krew przelewali, co zginęli, ale tych, co trwali, co przeżyli, co nowym pokoleniom dali życie, którzy umierali z głodu w Kazachstanie, w Syberii, gdzie tylko pozostały mchem porosłe głazy, i tych, którzy od 45 do lat 50. tu przybyli, to już się mniej pamięta. I o tym chcemy dzisiaj powiedzieć.
Wzruszającymi wspomnieniami dzielili się członkowie Stowarzyszenia Brasławian, po to, by o nich pamiętać. O historii przesiedleń i osadnictwie na terenie powiatu kętrzyńskiego w pierwszych latach po 1945 roku opowiedział dyrektor Powiatowego Centrum Biblioteczno-Kulturalnego Tadeusz Korowaj.
Przesiedleń, które w powiecie, na terenie powiatu kętrzyńskiego, ale też całego naszego regionu, ówczesnego województwa olsztyńskiego, miały takie trzy etapy. Pierwszy etap to są lata 45-46, to jest przesiedlenie ludności polskiej. Drugi, bo mówię o przesiedleniach na terenie ziemi kętrzyńskiej, ten czynnik też należałoby uwzględnić. Nie dotyczy to Polaków, tylko narodowość ukraińską. To jest rok 47, to jest ten drugi etap przesiedleń. I trzeci, bo tu widzę Państwa chyba było najwięcej, to są lata 57-59, trzeci etap przesiedleń Polaków z utraconych Kresów Wschodnich.
Na zakończenie starosta kętrzyński Michał Kochanowski oraz zastępca burmistrza miasta Kętrzyn Maciej Wróbel podziękowali oraz wyróżnili najbardziej aktywnych członków stowarzyszenia za szerzenie kultury kresowej.